Trudno nie odnotować i trudno odnotować to inaczej niż z wielką radością, lania, jakie liberalna lewica dostała w Stanach Zjednoczonych. Tak niedługo po tym, jak świętowano także w Polsce triumf Joe Bidena, w głębokim przekonaniu, że teraz już zwolennicy konserwatyzmu, prawicy wymrą jak dinozaury. Prawa autorskie wiecie Państwo dla kogo za to powiedzenie i za to głębokie przekonanie, że młodzi z wielkich ośrodków, wykształceni i tak dalej się ruszyli i oni teraz przegłosują już tych, tych starych, gorzej wykształconych. Ale tutaj jest pewna ciekawostka. Fakty Państwo pewnie znacie. No, w Virginii zdecydowana wygrana kandydata republikanów po raz pierwszy od bodajże dziewiętnastu lat, bo to straszne lemingowo ta Virginia. W wyborach prezydenckich ponad dziesięć procent przewagi Joe Bidena nad Trumpem. W New Jersey w chwili, kiedy nagrywam ten film, wciąż trwa liczenie i ono pewnie potrwa, jeszcze potrwa dość długo, ponieważ różnica między kandydatami jest tak malutka, że nawet jak już w końcu policzą, to prawdopodobnie zaczną liczyć od nowa. I to nawet nie na żądanie żadnego z kandydatów, tylko po prostu mm, z mocy prawa. A skoro jest tak mała różnica w jeszcze większym Lemingradzie, gdzie Joe Biden wygrał piętnastoma procentami nad Donaldem Trumpem, to można mieć nadzieję, że troszkę się Ameryka budzi. Nawet wiadomo, co ją budzi. Obudziła ją rewolucja w szkołach. Obudziło ją bulwersujące wydarzenie w Virginii, gdzie zboczeńca przebierającego się za dziewczynę dopuszczono do damskiej ubikacji i on w tej damskiej ubikacji molestował dziewczynki, a jedną nawet zgwałcił, co potem szkoła próbowała ukryć, a kiedy rodzice tej dziewczyny chcieli wytoczyć sprawę, próbowano z nich zrobić faszystów, transfobów, wytoczyć przeciwko nim największe medialne działa. To w efekcie spowodowało zmianę nastrojów w Virginii. Co ją spowodowało w New Jersey, nie wiem, ale jak powiedziałem, jest w tym jedna ciekawostka. Jaka w tym jest ciekawostka? Ciekawostka jest, jak to sobie teraz wytłumaczą demokraci. No bo nie mogą sobie powiedzieć, że nasza rewolucja jest niesłuszna, że coś zrobiliśmy nie tak, że pomyliliśmy dysforię płciową, schorzenie istniejące od dawna, od dawna leczone, obserwowane z dużą literaturą naukową, z zwykłym trollingiem albo z jakimś pajacowaniem, no z tym, albo z jakimś cwaniactwem. Akurat w żadnym ze stanów, w którym się odbywały wybory teraz, ale w Kalifornii wprowadzono takie przepisy, na mocy których były już wypadki, że skazani na dożywocie sprawcy najgorszych brutalnych przestępstw Poczuli się kobietami, kazali się przenieść do więzienia kobiecego i tam gwałcą swoje współtowarzyszki niedoli przy kompletnej bezradności władz, które no, nie są w stanie z tym niczego zrobić, no bo przecież to są kobiety, trans kobiety i nie wolno, jeżeli taki bandzior mówi, że on teraz jest kobietą, no to nie można go umieścić w innym więzieniu niż kobiece. Może z czasem dojdzie do tego, że założą cały oddział dla tych pseudokobiet i wtedy dopiero będzie to działało. No ale jak mówię, tego nie można dopuścić, nie można się przyznać do błędu. Trzeba znaleźć winnego. Jakiego winnego? Pierwszy winny, oczywiście już czytałem pierwsze komentarze do głosowania w Virginii, to biali suprematyści mężczyźni. Biali mężczyźni, jak wiadomo, winni są wszystkiemu. Problem polega na tym, że białych mężczyzn nie jest w tej chwili jakoś tam znacząco więcej niż było na przykład w wyborach przegranych przez Donalda Trumpa. No chyba że teraz liberałowie przyjmą narrację Donalda Trumpa, że rzeczywiście w istocie on wygrał wybory, tylko zostały wyniki sfałszowane przez wyprodukowanie dużej liczby lewych głosów korespondencyjnych, co w amerykańskim systemie w większości stanów jest łatwe, bo tam rzeczywiście oni nie spodziewali się, system nie, nie ma zabezpieczeń przeciwko takim oszustwom, tam się ufa obywatelom i w wielu stanach nawet się ich nie pyta o dowód tożsamości, kiedy przychodzą i składają oświadczenie, że jeszcze nie głosowali, chcą zagłosować właśnie tutaj. Czyli teoretycznie wyłudzenie na jedną osobę nawet kilkunastu kart i wysłanie ich potem jest możliwe. Ale to jest, jak sądzę, sprawa, do której nie przyznają się i nie chcą o tym na to się powoływać amerykańscy tak zwani liberałowie, jak tam się nazywa socjalistów. Natomiast jeszcze lepszy, i to bardzo polecam Państwa uwadze, jeszcze lepsze wyjaśnienie pojawiło się, a mianowicie, że nie tylko biali mężczyźni są winni, ale białe kobiety. O, białe kobiety zawiodły całkowicie rewolucję. I to jest narracja, której się trzeba trzymać. Zważywszy, że badania naukowe, takie pseudonaukowe badania, yy, które prowadzą tak zwana yy, yy, naukowcy tak zwani od tak zwanej krytycznej teorii rasy. Te badania wskazują, że w ogóle biali są gorsi, są z natury agresywni, z natury podli, opresywni i tak dalej. Podawałem Państwu, zdaje się, w jednym z filmików przykłady tych naukowców, którzy brylują w tej chwili na salonach amerykańskich i zachodnioeuropejskich, tak jak, jak Łysenko brylował u, u towarzysza Józefa Wissarionowicza ze swoimi naukowymi odkryciami, a, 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 a naukowcy od ras u, u Adolfa Hitlera swego czasu w Berlinie.
Więc w każdym razie wszyscy biali są źli, a więc nie tylko biali mężczyźni, ale także białe kobiety. Rewolucja już się odwróciła od białych kobiet. Słyszeliście Państwo o Kathleen Stock? To jest osoba, co prawda, z Wielkiej Brytanii, tak zwanej Wielkiej, profesor do niedawna na Uniwersytecie w Sussex, która została wyszczuta przez homobojówki z uniwersytetu. Domagano się jej ustąpienia, atakowano, rozbijano jej wykłady, oplakatowywano obelgami wobec niej szkolne budynki, pisano oczywiście jakieś petycje, żeby ją wyrzucić, grożono jej podpaleniem domu, grożono jej śmiercią. Ona pękła, w koniec końców wycofała się, a przecież była to feministka. Zajadła feministka, zdecydowana lewicowa, która tyle tylko, że gdzieś tam napisała w książce, że to nie jest w porządku, że teraz każdy, kto nie jest kobietą, mówi nagle, że jest kobietą i chce się załapać i załapuje się na te prawa, które kobiety sobie wywalczyły. Wystarczyło. Zgnoili, zniszczyli, zastraszyli. Tak jak Martina Navratilova, tak jak J K Rowling, białe kobiety dołączają do białych mężczyzn w roli sprawców wszelkiego zła. I ja je tutaj niniejszym w ramach białych, w imieniu wszystkich białych suprematystów witam serdecznie na pokładzie y, tych, tych atakowanych przez rewolucję, tych współczesnych wrogów klasowych, e, którzy, którzy odpowiadają za wszystko, także za wybory w Virginii. I tu puenta. Owszem, wybory w Virginii wybrał, wygrał biały mężczyzna, ale w Virginii, jak w wielu stanach amerykańskich, wybiera się nie tylko gubernatora, ale też wicegubernatora, Lieutenant Governor się nazywa, jak się tego słownie gubernator porucznik. I tym wicegubernatorem została czarna kobieta. A kiedy przeczytała artykuł, w którym zarzucano białym suprematystom winę, że to oni spowodowali, że przegrała lewica w Virginii, to nawet zamieściła, mogą to Państwo pewnie znaleźć w mediach społecznościowych, takie swoje bardzo ładne zdjęcie z wielką taką spluwą jak Arnold Schwarzenegger. Ja pisała, że tak, właśnie identyfikuje się jako biały mężczyzna, suprematysta z takim karabinem. Czyli po białych kobietach, drodzy panowie, dojdą do nas na ty, w tym obozie wykluczonych, winnych wszystkiemu suprematystów, także i czarne kobiety. I je też już z góry tutaj serdecznie witam.